Sen o szkole, poznaj jego znaczenie. Szkoła w snach symbolizuje naukę, rozwój, życiowe lekcje oraz ocenę, zarówno przez innych, jak i przez samego siebie. To miejsce, w którym mierzymy się z oczekiwaniami, rywalizacją, ale też z własnymi ograniczeniami i potencjałem. Jeśli śnisz, że jesteś z powrotem w szkole, choć już dawno ją ukończyłeś, sen może wskazywać, że życie stawia cię znów w sytuacji, w której musisz się czegoś nauczyć. To może być nowy etap, decyzja albo wewnętrzny konflikt, który domaga się rozwiązania. Sen o klasówce, sprawdzianie lub odpowiedzi przed nauczycielem oznacza lęk przed oceną. Możesz czuć presję, by sprostać oczekiwaniom, cudzym lub własnym. To też znak, że w realnym życiu czujesz się sprawdzany, na przykład w pracy, związku lub rodzinie. Sen o byciu wśród rówieśników ze szkoły może być powrotem do dawnych emocji, rywalizacji, kompleksów, przyjaźni lub zranień. Twoja podświadomość może próbować odrobić lekcję, której kiedyś nie udało się zakończyć. Jeśli we śnie czujesz się dobrze w szkole, to znak, że jesteś otwarty na rozwój i gotów przyjąć nowe doświadczenia. Taki sen może też wskazywać na poczucie bezpieczeństwa w uporządkowanym świecie, gdzie wiadomo, co robić i co będzie dalej. Z kolei szkoła jako chaos, hałas lub miejsce stresu może oznaczać wewnętrzne napięcie, brak jasnych zasad lub trudności z odnalezieniem swojej roli. Bycie nauczycielem we śnie oznacza, że masz wiedzę lub doświadczenie, którym możesz albo powinieneś się dzielić. Może też wskazywać, że bierzesz na siebie zbyt dużą odpowiedzialność za innych. Szkoła w snach przypomina, że całe życie to nauka, a najważniejsze lekcje często nie przychodzą z zewnątrz, tylko z wnętrza nas samych. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.